Tajemnicze hałasy, przemieszczanie się bądź samozapłon przedmiotów czy inne niewytłumaczalne zdarzenia, do których dochodzi w najzwyklejszych okolicznościach i miejscach, badacze nazywają to poltergeistem. Czy wiedzieliście o tym, że co roku na świecie ma miejsce mniej więcej sto tysięcy podobnych zjawisk? O poltergeistie zaczęło być głośno w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku za sprawą filmu Duch, w którym to mała dziewczynka Carol Ann stała się ofiarą zła. Jednak to, co w filmie jest fikcją, w rzeczywistości może okazać się przerażająco prawdziwe.
Se escucha de todas formas. Ahí está.
Słowo poltergeist wywodzi się z niemieckiego poltern, hałasować, i geist, duch, co w całości oznacza hałaśliwego ducha. Poltergeist to niewyjaśnione zjawiska, które polegają na stukaniu, pukaniu, wydawaniu dziwnych odgłosów, przesuwaniu mebli, rzucaniu przedmiotami, włączaniu i wyłączaniu urządzeń elektrycznych, nawet gdy nie są podłączone do prądu, materializację, znikanie rzeczy, dziwne zapachy, migoczące światła, a nawet ataki fizyczne i w końcu zjawiska telekinezy i teleportacji. Występuje w nawiedzonych miejscach lub tam, gdzie istnieją dowody na aktywność paranormalną. Poltergeist jest związany z duchami lub bytami, które są powiązane ze zmarłą osobą w stanie gniewu, która w ten sposób manifestuje swoją obecność w świecie fizycznym. Aktywność poltergeista nie jest przypadkowa, a siła, która ją powoduje, przejawia objawy inteligencji i potrafi komunikować się z ludźmi. Poltergeist jest ślepy. W formie niematerialnej to półprzezroczysty skrzep niebiesko-fioletowej energii, w którym nierównomiernie mieni się światło i widoczne są niewielkie wyładowania elektryczne. Działalność poltergeista potrafi objawiać się zarówno w dzień, jak i w nocy, wewnątrz pomieszczeń i na zewnątrz, podczas gdy zwykłe duchy mają w zwyczaju pojawiać się w nawiedzonych przez nie miejscach, poltergeist nie ukazuje się jako jedna i ta sama postać. Co prawda podczas manifestacji świadkowie mówili, że widzieli cienie, pojawiające się znikąd dziwne mgliste dłonie, półprzezroczyste fantomy zwierząt czy przemykających psów. Wśród wielu opisanych przypadków pojawienia się aktywności poltergeista dość często zdarzały się sytuacje, gdy ludzie byli popychani, szarpani, podnoszeni w górę, drapani, szczypani, a nawet bici.
Ale najbardziej destrukcyjną działalnością poltergeista jest rozniecanie ognia. Aktywność ta potrafi sprawić, iż ubrania zaczynają płonąć. W wielu przypadkach widziano przelatujące iskry, które powodowały samozapłon mebli czy pościeli. Istnieją też przypadki, gdy rzucane lub przenoszone przedmioty potrafią się rozgrzać do bardzo wysokich temperatur lub zostają zamrożone. W kilku przypadkach rzucane kamienie są tak rozgrzane, że nie można ich wziąć do ręki. Ponadto siła poltergeista ma zdolność do teleportacji różnych przedmiotów, zmieniania pola grawitacji czy nawet rozbijania cząsteczek. W kilku przypadkach butelki, miski, talerze czy skrzynki znikają z zamkniętych pomieszczeń i pojawiają się nagle w innym miejscu, nawet gdy pomieszczenia te są zamknięte na klucz czy kłódki. Poltergeisty bardzo rzadko mówią. Istniały od momentu pojawienia się człowieka. Pierwsze zapiski dotyczące hałaśliwych duchów pojawiły się trzy tysiące lat temu w starożytnym Egipcie. Jeśli duchem jest ktoś bliski z rodziny, zazwyczaj przywiązuje się do osób lub miejsca, w którym zmarł, oraz do osoby, która przechodzi okres dojrzewania, ale istnieją przypadki, gdzie prześladowane są także osoby dorosłe. Mówi się, że jedynie dziecko w wieku około dziewięciu do siedemnastu lat z powodu innej wrażliwości niż dorośli jest w stanie dostrzec takie duchy. Zwykle poltergeist występuje w formie złośliwej, jednak możliwe jest spotkanie spokojnego ducha tego typu. Może to być każdy człowiek, który nie dokończył swoich ziemskich spraw. Dźwięki, które wytwarzają łagodne poltergeisty, w większości nie mają przestraszyć człowieka, ale tylko przyciągnąć ich do siebie. Niektóre poltergeisty są tak złośliwe, że każdy człowiek jest w stanie je ujrzeć. W takiej formie często drgają z powodu bólu zadanego przy śmierci. Zgodnie z tradycyjnymi wierzeniami, sprawcami całego zamieszania i wszelkich wydarzeń związanych z poltergeistem są złe duchy, a nawet demony. To właśnie one na ofiarę wybierają młodą osobę i zaczynają działać za jego pośrednictwem. Do dziś nie wiadomo, jak i dlaczego ujawnia się aktywność poltergeista. Zjawisko to jest zawsze zaskakujące i powoduje u ludzi gęsią skórkę. Mimo że nie ma naukowych dowodów na istnienie poltergeista, to wciąż jest to temat, który intryguje, dziwi, budzi kontrowersje, wzbudza niepokój i z którym raczej nikt osobiście nie chciałby mieć do czynienia.